Hej, siemanko, tu vroeN. Ostatnia ręka wtopiona, aczkolwiek z bardzo ciekawymi nagrodami. Tym razem mam nadzieję, że będzie lepiej, bo oto jest ona. Jest Valeera, którą od razu oczywiście czym prędzej wybieram. Nie pytam. No i jedziemy. Licytator z gadżetonu. Pach, proszę, na dzień dobry. Następnie Berserker Zamani. Fyty, fyty. Tuż za nim Ostrze Nocy, proszę bardzo, jak ja lubię tą kartę. Zabójcza trucizna, hop. Dołożymy do tego ogłuszenie jedno. Wybornie. I cios w plecy, jak żeby inaczej. Następnie jeden Yeti. I Tauren Wojownik, żeby mi się tu ładnie wpasował. Ognik odpada, Zbir albo Berserker z Gurubashi, pyty, pyty, Berserker z Gurubashi. I mamy, proszę bardzo, nawałnica ostrzy, o jak miło. Kolejna karta, którą wezmę, to Akolita Bólu, proszę. I Herszt Kręgu Nieskornych dwójeczek, ilość rośnie, rośnie. Jeszcze jedno ostrze nocy czy ukrycie? A, wezmę ukrycie. Hop. Dołożymy do tego, <laughs> hehe, wulkaniczny furiat faworyt, nie, nie, nie ma tak dobrze. Sprint weźmiemy. Tutaj nie mam niczego. Dwójkę już mam, czwóreczkę czy szpikożerny gól niech będzie. Hop, a tuż za nim zabójcza trucizna. I zbieracz łupów, hop. Dobra, potem, o, jest Cold Blood, wybornie. Uuu, mściwy kowal, jeden siądzie, coś za 4 byście mi tutaj dorzucili, bo to rozbicie czachy za 3. Dobra, będzie jakieś kombo z tego. Następnie jeszcze jeden Tauren Wojownik. O, przywódczyni kultu za 4, świetnie. Jeszcze tylko 8 kart, cholera. I monterka smokorów, też potrzebuję czwóreczek. Cios w plecy jeszcze jeden, pięknie. Wypatroszenie, wspaniale. Krok w cień też bardzo dobrze, przyda się. Popatrzmy, 1, 2, 2. Dobra, młodsza inżynier, dokręcimy troszkę draw. Cholera, wypatroszenie czy kapłanka? A, wsadzimy jeszcze jedno wypatroszenie, pierdziele. Jeszcze jeden licytator może, co wy na to? Mam dużo speli, więc jeszcze jeden licytator siądzie. I jeszcze jeden, nie, nie, już bez przesady. Na koniec myślę, że ostrze zatracenia. I proszę bardzo, jest jakiś to ciekawy deck. Szybciutko poszło, nie? No, nie mam problemu. Tylko cholera, brakuje paru karciek. No, ogólnie kombos, znaczy ten deck mam zamiar opierać na tych dwóch panach, czyli powiedzmy, że coś a la Miracle.
Tyle tylko, że no nie ma tutaj, znaczy no jest krok w cień, którym będę mógł go cofnąć, backstaby, czyli darmowy draw karty, ukrycie, wiadomo, nie sporo tych spelli, dzięki czemu może się okazać, że draw będzie leciał wybornie. A z drugiej strony tych stworków też tu parę jest, żeby było czym zabijać, prawda? No bo kurde, no bez jaj, nie? Także spoko. No i pięknie. Ostrze zatracenia zawsze będę mógł nim w akolitę bólu strzelać, jest rozbicie czachy, które prawdopodobnie będę używał potem co turę, nie dość, że draw karty, to jeszcze ona wraca do ręki, także jest ogień. No. Wygląda to naprawdę ciekawie. U Rogala nie boję się powiedzieć, że wygląda ciekawie, ponieważ wiem, że tutaj coś umiem grać, nie? Zobaczymy, ile wyjdzie. I mam nadzieję, że nie sfailuję, bo byłaby straszna bieda, ale wszystko się okaże. Dobra, słuchajcie, deck gotowy, więc zapraszam już jutro na pierwszą część z samej rozgrywki tymże deckiem. No a jeszcze dziś zerknijcie na Facebooka, kliknijcie lubię to, różne ciekawostki, ostatnio sporo informacji znajduję na temat nowego dodatku, więc wiecie, kliknięcie lubię to sprawia, że będziecie na bieżąco. Oczywiście subskrybuj na kanale też jest jak najbardziej dobrym guzikiem do wciśnięcia. No i to będzie chyba tyle na dziś, także trzymajcie się i do jutra. Strzałeczka, hej!